Hejka, już jestem, kolejny odcinek Chrześcijaństwa bez retuszu, czyli te odcinki, te filmy, w których myślimy sobie, odkrywając chrześcijaństwo i czytając Biblię, nagle mówimy: wow, to jest tak, jak mi się wydawało, że powinno być. To jest dokładnie to, co, co czułem, że tak właśnie powinno być, że, że i wtedy odkrywamy, że, że tak, nie wiem, jakbyśmy, jakby chrześcijaństwo odpowiadało na potrzeby naszego serca, na nasze najgłębsze intuicje, na nasze pragnienia. Dzisiaj chcę porozmawiać o tym, czy potrzebuję Kościoła, no bo po ostatnim odcinku o spowiedzi możesz sobie pomyśleć, e, to po co mi Kościół? Jeżeli drugi chrześcijanin jest pomocny, ale nie jest niezbędny, to czy może istnieje takie chrześcijaństwo w pojedynkę, takie zupełnie indywidualne? Wiem, że wielu osób, wiele osób naprawdę przeżyło doświadczenie spotkania z Bogiem, Bóg wszedł w ich życie, natomiast no niestety, dlatego że zrazili się innymi ludźmi, zostali zranieni przez innych, to sobie myślą, to będę uprawiał takie chrześcijaństwo i relacje z Bogiem w pojedynkę. Czy to jest okej? Czy to jest okej? Czy to jest dziwactwo? Czy to jest wynaturzenie? Czy to jest w ogóle możliwe? Czyli czy potrzebuję Kościoła? Po co mi Kościół? Po czołówce, krótkie rozkminy, właśnie takie z głowy i improwizowane na ten temat. Czy potrzebuję Kościoła?
Dlaczego ktoś mnie ochrzcił, chociaż wcale tego nie chciałem?
O co chodzi z tą łaską?
Czy to normalne, że mam wątpliwości?
Czy muszę chodzić do kościoła, żeby pójść do nieba?
Skąd mam wiedzieć, że Bóg istnieje?
Co się dzieje z człowiekiem po śmierci?
Dlaczego moje dziecko choruje?
Czy potrzebuję księdza albo pastora, żeby się wyspowiadać?
Czy wszystkie przykazania są ważne, czy niektóre mogę ominąć?
Chrześcijaństwo bez retuszu. No właśnie. Jeśli ciągle czujemy, czytamy o tym w Biblii, że chrześcijaństwo nie jest doświadczeniem kolektywnym, ale że Pan Bóg nie ma wnuków, Pan Bóg ma dzieci, to czy potrzebuję Kościoła? Po co mi Kościół, skoro mogę modlić się samemu, skoro mogę rozmawiać z Bogiem samemu, skoro mam tego Ducha Świętego, co mają wszyscy inni w Kościele, to tak naprawdę po co mi Kościół? Chcę powiedzieć, Kościół jest niesamowitym darem dla świata. Jest po prostu największym prezentem Pana Boga dla ludzkości. I Bogu się tak upodobało, że, że po prostu przychodzi na świat i działa w świecie poprzez Kościół. Tylko teraz jest pytanie, jak zdefiniujemy no właśnie Kościół, nie? Czy, czy jak jakąś instytucję, która stara się utrzymać monopol na swoje usługi religijne, obojętnie jakiego była, by nie była wyznania i jak się definiowała, czy raczej rozumiemy Kościół jako właśnie wszędzie tam, gdzie są ludzie wierzący w Jezusa, tam jest Kościół. Mi, mi ta definicja jest bliska, jednak patrzy, kiedy patrzymy na wczesny Kościół w Biblii, to wszędzie tam, gdzie byli ludzie wierzący, ich wspólne spotkanie i on, oni są nazwani Kościołem, mimo że formalnie ze sobą niekoniecznie byli powiązani, niekoniecznie mieli ze sobą relacje, wiedzieli o swoim istnieniu. Ta siatka, taka struktura organizacyjna, nawet nie można powiedzieć, że w starożytności była w powijakach, to po prostu był spontaniczny ruch, różnie rozwijających się w różnych obszarach Imperium Rzymskiego, zupełnie ze sobą Łączony jakimiś takimi administracyjno-formalnymi więzami, a jednak wszędzie, w każdym z tych miast, gdzie spotykali się wierzący ludzie, tam był Kościół, więc wszędzie, gdzie są ludzie, którzy wierzą w Jezusa, tam jest Kościół. Wszędzie, gdzie są ludzie, którzy wierzą w Jezusa, tam jest Kościół. Czy potrzebny mi jest Kościół? Czy mogę żyć sobie tak w pojedynkę, bo do ludzi nie mam zaufania i ludzie są kiepscy? Wiecie, myślę, że w dwudziestym pierwszym wieku masę takich pytań sobie zadajemy. Różne fora społecznościowe i różne grupy dyskusyjne pełne są ludzi, którzy lansują taki model chrześcijaństwa przeżywanego w pojedynkę. I chcę powiedzieć, Kościół, o ile drugi człowiek nigdy nie jest niezbędny, ale zawsze jest bardzo pomocny, o tyle w Bożym zamyśle Kościół jest właśnie tym narzędziem, którym Pan Bóg ciebie obdarowuje. Więc ja tutaj nie chcę rozstrzygać, wiecie, czy można usłyszeć Ewangelię bez Kościoła. Jestem przekonany, że Bóg objawia się w świecie tylko poprzez innych ludzi, czyli Bóg, Jezus zostawił to przykazanie uczniom, nie zostawił wielkiego neonu na niebie. Ja, Bóg, tak was kocham, tak ukochałem ten świat, że dałem swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał wieczne życie. Ewangelia Jana trzy szesnaście, ponieważ wiem, że nie zajrzycie do tekstu, to macie na niebie wielki napis w różnych językach. Zawsze możecie spojrzeć w gwiazdy i wyczytać, że Bóg was kocha. Nie ma czegoś takiego. To, że Bóg nas kocha, zawsze dowiadujemy się przez usta innych ludzi. Nawet jeżeli, nie wiem, wyczytałeś to albo w jakimś wydrukowanym, znalazłeś wydrukowaną Ewangelię Jana, to ktoś ją przetłumaczył na język polski, ktoś ją dla ciebie wydrukował i w tym sensie ustami Kościoła usłyszałeś, że Bóg ciebie kocha. Więc w tym sensie myślę, że Kościół jest niezbędny i jest niemożliwe usłyszeć Ewangelię bez ludzi, którzy kochają Jezusa. To się po prostu nie zdarza, więc to jest pierwsze. Drugie natomiast, takie bardzo intuicyjne i dla mnie najważniejsze, i to nie jest jakiś głęboki teologiczny wywód, ale, ale prosta myśl, która wypływa z Ewangelii. Bóg chce każdego chrześcijanina obdarować wspólnotą, Kościołem. Naprawdę wierzę, że to jest dar. Jeżeli to sobie uświadomimy, że drugi jest dla mnie też prezentem od Pana Boga, jest darem, że wspólnota Kościoła, tak jak ją przedstawia Ewangelia, tak jak ją przedstawia Nowy Testament, tak jak ją przedstawiają listy apostołów, jest darem, jest prezentem, to takie życie bez Kościoła jest życiem z odrzuceniem prezentu, którym obdarowuje mnie Pan Bóg. Więc jeśli nawet apostoł Paweł mówi, że Bóg w Kościele właśnie uczynił apostołów, proroków, ewangelistów, pasterzy, nauczycieli, czyli ta pięcioraka służba, po to, żeby świętych przygotować do jedności, ale też do, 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 do służby, do chrześcijańskiego życia, do świętości, to właśnie po to Bóg przygotował różnych ludzi do różnych rzeczy, żeby moje życie wyposażyć, żeby moje życie ubłogosławić. I w tym sensie sobie myślę, że, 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 że życie bez Kościoła jest życiem z odrzuceniem Bożego daru. Wiecie, kto odrzuca dar, ten gardzi dawcą, więc, yy, więc takie życie bez Kościoła jest takim życiem w pogardzie troszkę, dlatego w jaki sposób Pan Bóg mnie obdarowuje. O ludzie, to ty chyba nie widziałeś, jak, jak Bóg mnie po prostu nie obdarował, tylko pokarał, nie wiem, nudnymi kazaniami, smutnym śpiewem w kościele albo czymkolwiek. Nie wiem.
Nie wiem, jak wygląda twoje doświadczenie Kościoła, natomiast chcę powiedzieć, że Pan Bóg też nie jest bezradny. Jeżeli nawet ludzie to spaprają i ludzie robią to byle jak, to jesteś dorosły. Znajdź miejsce, w którym będziesz mógł z tego daru skorzystać, które będzie dbało o twój rozwój. Znajdź ludzi, którzy będą ci kibicować w pielgrzymce za Panem Bogiem. Nie w tym kościele, to w tamtym, nie w tej parafii, to w innej. Nie wierzę, że jest taka sytuacja, że Pan Bóg patrzy na twoje życie i mówi, nie, ty jesteś tak wyjątkowy, przygotowałem kościół w różnych wariantach, w, w różnym rodzaju kazań, różne rodzaje piosenek są w różnych kościołach, natomiast ty jesteś tak wyjątkowy, dla ciebie nie mam prezentu. Ty dla siebie nic nie znajdziesz, no ciebie nie umiem jakoś obdarzyć kościołem. Nie wierzę w coś takiego. Więc każdy z nas jest obdarowany. Poza tym bardzo bliska mi jest taka myśl, nie ma Pan Bóg innych rąk niż nasze, nie ma Pan Bóg innych nóg niż nasze, nie ma Pan Bóg innych ust niż nasze, więc Bóg działa w naszym życiu poprzez życie innych ludzi i żeby Bóg zadziałał w twoim życiu, bardzo często nie ma innych rąk niż ręce brata, siostry w Chrystusie, które mogą cię przytulić, objąć i wypowiedzieć nad twoim życiem słowa przebaczenia. To jest chyba, chyba jedna najważniejsza rzecz, którą, którą kiedyś, już chyba dwadzieścia lat temu wyczytałem u Bonhoeffera i ciągle, ciągle ona rezonuje w moim sercu, że czasami naprawdę ciężko nam usłyszeć, bo można powiedzieć, no ale po co mi drugi, po co mi wspólnota, przecież mam tego Ducha Świętego, którego mają inni. Nie, właśnie, no masz, tak, absolutnie tak, Bóg jest w twoim życiu obecny, masz tego samego Ducha Świętego, co wszyscy inni chrześcijanie, ale czasami jesteśmy w miejscu takim życiu, że ten głos Bożego przebaczenia tak jest zniekształcony albo zakłamany przez diabelskie oskarżenie w naszym życiu, że dopiero przez usta Usta drugiego chrześcijanina przychodzi z pociechą i wzmocnieniem Pan Bóg wystarczająco wyraźnie, żebyśmy byli w stanie to usłyszeć i odseparować, oddzielić od kłamstw, którymi diabeł usiłuje zagłuszyć Boży głos. Więc w tym sensie naprawdę potrzebujemy wspólnoty, bo Pan Bóg każdego z nas chce obdarzyć wspólnotą. Więc zachęcam Ciebie, żebyś naprawdę szukał, szukała tego Bożego prezentu, który wierzę, że Pan Bóg ma przeznaczony dla chrześcijan. I naprawdę nie chcę mówić, że jeden jest prezent lepszy od drugiego. Głęboko wierzę w tą zasadę. Jedni drugich uważajcie za wyższych od siebie. Więc jeśli ktoś, nie wiem, przychodzi do I C F-u, mówi: Michał, jesteś fajnym pastorem, fajnie tu się dzieje, ale jest inne miejsce, w którym wzrastam, jest inne miejsce, w którym bardziej moje życie rozkwita z Bogiem, to mogę tylko powiedzieć, o to, to, to chodzi. Musisz znaleźć miejsce, w którym Bóg będzie cię błogosławił. Ja natomiast każde inne miejsce niż to, w którym służę, uważam za wyższe od siebie, za lepsze niż to, które my tutaj w I C F-ie budujemy, dlatego że tak mnie tego uczy Biblia, żeby szanować innych chrześcijan i uważać ich za wyższych i lepszych od siebie, więc nie czuję się tym zagrożony ani zakłopotany, kiedy ktoś wybiera drogę innej pobożności i innej, nie wiem, drogi, formy, formacji duchowej. Jedno jest najważniejsze. Chcę Tobie kibicować, żebyś jak najbardziej kochał Jezusa.
A w jakich barwach klubowych to, to jest drugorzędne, tak naprawdę liczy się to, żebyś coraz bardziej stawał się, stawała się podobnym do Jezusa w naśladowaniu i, i w kochaniu Pana Boga. Jeszcze raz to powtórzę na koniec. Czy potrzebny jest Kościół? Tak. Bóg chce Ciebie obdarować wspólnotą i to jest najważniejsze. Subskrybujcie ten kanał, wysyłajcie linki z tym filmem do znajomych. Za piękna jest Ewangelia, żeby ją przemilczeć. Po prostu za piękna jest Ewangelia, żeby o niej milczeć.